To, co o sobie myślisz, ma ogromny wpływ na to, jak działasz. I właśnie o mindsecie w biznesie online pogadamy w dzisiejszym odcinku. Ja nazywam się Marta Zawadowska, a Ty słuchasz podcastu Oswajam Online dla twórców cyfrowych, edukatorów i solo przedsiębiorców, którzy przedzierają się przez tę internetową dżunglę, chcąc zarabiać w sieci na swojej wiedzy i pasji. Inspiracją do tematu dzisiejszego odcinka były warsztaty mindsetowe, które prowadziłam w tym tygodniu dla uczestników programu mentoringowego Projekt Kampania. Uderzyła mnie myśl o tym, ile świetnych projektów nigdy nie powstało, bo pomysłodawca zwyczajnie bał się ruszyć temat i zamiast zacząć działać, latami prowadził jakiś tajny biznes we własnej głowie, o którym nikt poza nim nie wiedział. Naprawdę my mamy ogromną skłonność do autosabotażu. Na wstępie zaznaczam, że ja nie jestem coachką, trenerką mentalną, ani tym bardziej terapeutką. Nie spodziewaj się tutaj więc żadnej głębokiej pracy mentalnej, niczym na sesji u specjalisty. Chciałabym, żeby ten odcinek stanowił taki reality check i był zderzeniem Twoich przekonań z logiką i rzeczywistością. Może to będzie jakiś pierwszy kamyczek, który uruchomi w Tobie potrzebę przepracowania jakiegoś tematu i przyjrzenia się różnym kawałkom, które w sobie nosisz. Pogadajmy o kilku częstych blokadach mentalnych, które sabotują nasze działania. Zacznijmy od takiego ostatnio bardzo popularnego hasła, czyli osławionej sprzedaży bez sprzedaży. Uwaga, zrzucam bombę. Nie istnieje sprzedaż bez sprzedaży. Jeśli klient dokonuje transakcji, to mamy sprzedaż. Jeśli nie, to sprzedaży nie ma. To nie ma nic pośrodku. To jest takie hasło, które żeruje na osobach, które właśnie z tym własnym podejściem do zarabiania mają problem. Żeby to hasło nie mijało się z prawdą, należałoby je trochę rozbudować. Sprzedaż bez aktywnych działań sprzedażowych albo empatyczna sprzedaż bez nachalnych działań. No i tutaj jesteśmy w domu, bo żeby sprzedawać skutecznie swoje produkty wiedzowe, nie trzeba się zamieniać nagle w call center fotowoltaiki ani w domokrążce sprzedającego garnki. Jak sobie z tą niechęcią do sprzedaży poradzić? Zwykle stoi za tym właśnie takie przekonanie o tym, że sprzedaż jest w jakiś sposób nieetyczna. Spróbujmy sobie to rozbroić. Wyobraź sobie, że masz chęć złowić pysznego pstrąga na obiad. Możesz wybrać przynętę, którą kochają właśnie pstrągi i zarzucać wędkę w miejscu, w którym wiadomo, że one się pojawiają, zjawić się tam w określonej porze. To wymaga trochę czasu i cierpliwości, a także przygotowania. Ale masz też inną opcję. Możesz cisnąć granat do jeziora i patrzeć sobie, co wypłynie do góry brzuchem, a może trafi się tam i pstrąg.
I tak właśnie jest z działaniami marketingowymi i sprzedażowymi. Granat to w tej mojej rybnej metaforze symbol marketingu wychodzącego. Czyli to firma zaczepia ludzi, pytając, czy nie chcą zostać ich klientem. To są właśnie te działania, które w większości z nas budzą opór i rzutują na negatywne postrzeganie całości tych działań marketingowo-sprzedażowych, no bo utożsamiamy je, często zresztą słusznie, z nachalnością, przeszkadzaniem i przerywaniem. No i w tym worku mamy wyskakujące kilkukrotnie w trakcie czytania jakiegoś artykułu pop-upy, reklamy przerywające oglądanie wideo, cold calling, czyli telefony od nieznanych numerów właśnie z ofertą tej fotowoltaiki, które dzwonią nawet do tych, którzy mieszkają w blokach. Zimny mailing, czyli wysyłka niezamówionych przez odbiorcę maili. Ja naprawdę nie zliczę, ile dostaję takich ofert, które mi proponują zarządzanie magazynem i wysyłką, podczas gdy ja nie mam produktów fizycznych. I jak czytam coś takiego, to ja wiem, że autor nawet nie zadał sobie trudu przejrzenia mojej strony. Specyfiką tych działań jest to, że one idą szeroko i trafiają nie tylko do grupy docelowej. To jest taka tuba, która usiłuje być jak najgłośniejsza i chociaż dotarcie ma spore, to przez brak precyzji i taki nachalny charakter często irytuje, zwłaszcza te osoby, które nie są potencjalnymi klientami. No ale czy takie działania są nieskuteczne? Skądże? Gdyby nie działały, to by nie były stosowane masowo, ale na pewno nie jest to sposób dla wszystkich. Jeśli prowadzisz markę osobistą albo po prostu mikrofirmę, no to zgaduję, że nie jest Ci po drodze z takimi inwazyjnymi taktykami, no bo nie lubimy ich jako klienci i nie chcemy się pod tym podpisywać jako autorzy. Zdecydowanie bardziej komfortowe będą dla nas działania z drugiego końca tej skali, czyli tego marketingu przychodzącego, tej wędki z przynętą przygotowaną dla określonej ryby. No bo tutaj nie stajemy już na środku rynku ze ściągniętymi gaciami i megafonem, krzycząc kup pan, kup pan. Tylko staramy się zadbać o to, żeby klient sam mógł nas znaleźć i skorzystać z oferty, gdy będzie miał taką potrzebę. I to już jest ta skrzynka z narzędziami, którą my, jako autorzy produktów wiedzowych, lubimy zdecydowanie bardziej. No bo w niej jest content marketing, w niej jest S E O, w niej jest newsletter, ten zamówiony i chciany. I w niej jest stawianie potrzeb klienta w centrum i przygotowywanie oferty pod te potrzeby. Te działania nie dość, że zwykle są tańsze, to bardzo precyzyjnie trafiają do określonej grupy, no i nie pozostawiają u przedsiębiorcy takiego poczucia żenady.
Skoro my nie jesteśmy tubą, nie chcemy być tubą, tylko magnesem, to musimy ten nasz magnes odpowiednio skalibrować. I co ja mam tutaj na myśli? Precyzyjne wybranie grupy odbiorców i niszy. Tutaj nie idziemy na ilość, a na jakość rozumianą jako taki stopień dopasowania. Laserowa precyzja, czyli nie rodzice albo nie ogólnie mamy, a na przykład mamy przedszkolaków, mamy licealistów, ekomamy, mamy dzieci edukacji domowej. Nie zajęcia z angielskiego, a konkret. Przygotujemy Cię do rozmowy o pracę po angielsku albo po skorzystaniu z naszej usługi bez stresu i ze swobodą będziesz się wypowiadać w czasie zoomowych spotkań w pracy w Twoim międzynarodowym zespole. Skupiamy się na przyciąganiu tych osób, którym faktycznie potrafimy pomóc. To pozwala przekalibrować w naszej głowie takie przekonanie właśnie, że sprzedaż to manipulacja albo skuteczny sprzedawca musi żerować na strachu. Zmieniamy to na sprzedawanie to pomaganie, bo działamy etycznie. Zapraszamy osoby z konkretnym problemem do poznania naszego rozwiązania. Pamiętaj, że niezależnie od tego, czy dana osoba Cię znajdzie na swojej drodze, czy nie, to jej problem nadal istnieje i jest dla niej istotny. Jak komuś pies niszczy meble albo wyje całymi dniami i sąsiedzi składają skargi do spółdzielni albo na policję, to on desperacko będzie szukał rozwiązania i wybierze to, o którym wie i które jest dostępne. I jeśli ty siedzisz pod kamieniem w przekonaniu, że aktywna sprzedaż to obciach, reklama to strata kasy, no bo dobry produkt sprzeda się sam, to ten potencjalny klient po prostu zapłaci za rozwiązanie problemu komuś innemu. I to nie wcale komuś bardziej kompetentnemu niż ty, czy oferującemu skuteczniejsze rozwiązanie, tylko komuś, kto dał się zauważyć i pojawił się na radarze klienta z ofertą w odpowiednim momencie. Bo to nie jest tak, że sprzedający i kupujący są na nierównych pozycjach i ten biedny sprzedawca się powinien płaszczyć i błagać o zakup, bo to tylko jemu w tej relacji zależy na tej transakcji. No nie, to jest wymiana równorzędnych partnerów. Ty dajesz komuś rozwiązanie jego problemu, coś mu ułatwiasz, przyspieszasz, zaspokajasz jakąś jego potrzebę, otwierasz przed nim jakieś nowe możliwości, a on w zamian płaci ci pieniędzmi, bo jemu zwyczajnie zależy na rozwiązaniu tego problemu. Więc jeśli wiesz, że możesz pomóc jakiejś określonej grupie osób, to wręcz twoim obowiązkiem jest wychodzenie do nich z tą informacją jak najszerzej. To, co często paraliżuje nas i sprawia, że wiele osób nigdy nawet nie spróbuje wejść w online, jest lęk przed oceną. Nie działamy, bo co ludzie powiedzą. I to mają nawet bardzo doświadczeni eksperci, którzy na przykład są wykładowcami, mają na koncie szereg publikacji w jakiejś tam branżowej prasie, a nagle przed wrzuceniem głupiego posta na Instagramie zaczynają się wahać. Skąd w ogóle się bierze w nas taki lęk przed oceną?
Tak naprawdę to jest obawa przed wykluczeniem, no bo kiedyś, dawno temu, jak ktoś został wywalony przez Radę Plemienia i usunięty z wioski, no to stanowiło to bezpośrednie zagrożenie jego życia. No taki wyrzutek nie był w stanie ani upolować sobie obiadu, ani się obronić przed drapieżnikiem. Miał pewnie problem z tym, żeby sobie w ogóle w pojedynkę schronienie jakieś zorganizować. Z tym, że świat rozwija się szybko i to już nie jest aktualne, ale w naszych mózgach jest wiele takich wdrukowanych setki tysięcy lat temu mechanizmów. Dodatkowo wspierają je konstrukty społeczne, w których tkwimy, oceny w szkole, kary za niegrzeczne zachowanie. To wszystko utwierdza nas w tym, że musimy się wpasować w pewien kanon, a inni mają prawo ocenić, na ile nam się to udało i od tej oceny będzie zależał nasz dalszy los. Tylko gdy się głębiej nad tym zastanowimy, to dojdziemy do wniosku, że dzisiaj wiosek jest wiele. Mają różne zasady i różne wartości. Łatwo je znaleźć i dołączyć. Można je zmieniać wielokrotnie w trakcie życia. Opuszczenie jednej wioski nie jest zagrożeniem, a możliwością wybrania takiej, która jest z nami spójna. Ale to nie zmienia faktu, że nasze mózgi reagują tak, jak pierwotnie zostały zaprogramowane. No i w głowie huczy nam to, a co ludzie powiedzą. A właściwie co mnie obchodzi, co jacyś ludzie powiedzą? Na pewno są też tacy, którzy powiedzą, też tak mam. I to na nich się powinniśmy koncentrować. I tutaj znowu zataczamy koło, wracając do tworzenia w sieci. To jest kolejny argument za tym, że warto się niszować i precyzyjnie wiedzieć, dla kogo jest nasza oferta, komu możemy pomóc, a komu nie. Ja też sama łapię się na wpadaniu w takie myślenie i podam Ci bardzo konkretny przykład związany z tym podcastem, którego teraz słuchasz. Ja nagrywam go już ponad rok, ale nie publikuję go na YouTubie. No i dlaczego? Nie wymaga to przecież więcej pracy, tyle co stworzenie dodatkowej okładki i zaznaczenie jednego ptaszka w hostingu. No a korzyści z wejścia w taki kanał mogą być znaczące. Jak ja zaczęłam w tym grzebać, to na dnie znalazłam właśnie tam gdzieś jakiś taki irracjonalny lęk przed oceną, że na YouTubie łatwiej jest wystawić negatywny komentarz. Tak, to łatwiej to zrobić niż na Spotify, gdzie ludzie jednak rzadko wystawiają komentarze, czy w komentarzu na blogu. Ja wyłapałam to przekonanie, rozbroiłam je sobie na takim poziomie logicznym, no bo przecież skoro uważam, że robię wartościowe rzeczy, to one są tak samo wartościowe niezależnie od kanału, w którym je publikuję. No i głupotą jest, biznesową głupotą, nie wykorzystywać wszystkich możliwości. Dlatego ja w zeszłym tygodniu ruszyłam ten temat opublikowania na YouTubie wszystkich tych dotychczasowych odcinków i później kolejnych. I mówię teraz o tym publicznie, żeby trudniej mi się było wycofać z tej decyzji, jeśli znowu wrócą do mnie jakieś takie niewspierające myśli w tym zakresie. Wracając jeszcze do tej obawy przed oceną.
Tam też często kryje się lęk przed koniecznością zmierzenia się z hejtem. Wielu osobom, które rozpoczynają albo rozwijają swoją działalność w sieci, co związane jest z wystawianiem się na widok publiczny w pewnym zakresie, doskwiera lęk przed hejtem. Na pewno zdarzyło Ci się trafić na jakąś aferkę w sieci, gdzie nakręceni ludzie nie przebierali w słowach, publikując jakieś ostre komentarze w kierunku autora, rzadko kiedy merytoryczne. No raczej nikt nie ma ochoty się z tym mierzyć, a dla wielu osób jest to na tyle przerażająca perspektywa, że rezygnują z jakiejkolwiek publicznej aktywności w sieci albo ograniczają ją do minimum i nie wychylają nosa poza swoją małą bańkę. I znowu, spójrzmy na te obawy przez taki filtr logiki. Dobrze zdawać sobie sprawę, że istnieje coś takiego jak efekt reflektora, czyli my przeceniamy to, jak bardzo inni są zainteresowani nami i jak bardzo śledzą nasze poczynania. Wydaje nam się, że nasze potknięcia widzi zdecydowanie więcej osób niż dzieje się to w rzeczywistości, bo my sami dużo siebie oceniamy i zakładamy, że inni równie intensywnie oceniają nas. A to nieprawda, bo ludzie są zajęci sobą. Istnieje szereg eksperymentów, które to potwierdzają. W jednym z nich, który był wielokrotnie w różnych odsłonach przeprowadzany, do auli zaproszono studentów. Dziewięć osób przyszło o czasie, o wyznaczonej godzinie. Jedna dostała informację, że ma być kwadrans później niż inni, a dodatkowo kazano jej założyć jakąś koszulkę z takim obciachowym obrazkiem. To była koszulka, której ta osoba no, nie chciała założyć, ona była dla niej żenująca w jakiś sposób. No i ten student w tej koszulce wszedł do sali, gdy już wszyscy w niej siedzieli. Prowadzący zwrócił się na głos bezpośrednio do niego, że okej, spóźnił się, ale może przystąpić do wykonywania tych zadań, nad którymi siedzieli pozostali. Jednak po kilku minutach prowadzący stwierdził, że nie, jednak ten spóźniony student musi przerwać i opuścić salę. Czyli jakby dwukrotnie publicznie go wskazał, zwrócił na niego potencjalną uwagę. I po wszystkim sprawdzono, jak sytuację postrzegał ten student w obciachowej koszulce. No i oczywiście on był przekonany, że wszyscy na sali nie dość, że zarejestrowali jego spóźnienie, to zapamiętali tą obciachową koszulkę. Sprawdzono też, jak sytuację zapamiętali pozostali. No nie zaskoczę cię chyba mówiąc, że okazało się, że ani jedna osoba nie zapamiętała tej koszulki, nie zwróciła na to uwagi. Dlaczego? Bo byli zajęci sobą i swoim zadaniem. Ostatnio jedna z uczestniczek mojego masterminda podczas sesji Poprosiła pozostałych o wskazanie błędów, które popełniła, promując swój kurs. No bo ona wiedziała, że osoby z grupy ją obserwują, mniej więcej się tam w tej kampanii orientują. I wiesz, co usłyszała? Nikt nie wyłapał żadnych błędów ani niedociągnięć. Ja też nie, a obserwowałam tą kampanię. Uczestnicy albo nie byli za bardzo zorientowani w jej działaniach, albo je chwalili. No i jaki z tego morał? Taki, że szkoda marnować swój potencjał w obawie przed tym, co ludzie powiedzą, bo efekt jest taki, że zakładamy maski z lęku przed oceną, a później boimy się jeszcze bardziej, że te maski spadną. Dlatego warto być autentycznym, skoro nie da się przypodobać wszystkim, bo dzięki temu będziemy przyciągać odpowiednich ludzi, którzy z nami rezonują, którym z nami po drodze, a nie takich, przed którymi będziemy musieli udawać kogoś innego. Jest takie powiedzenie, że najtrudniej jest wybaczyć komuś swoje własne błędy. I to jest właśnie idealny taki obraz, takie podsumowanie hejtu. No bo wiesz, kto pisze kąśliwe komentarze pod postami? Ci, co siedzą na tyłkach i nie robią nic poza wbijaniem szpilek osobom, które się odważyły. I to najczęściej są właśnie przytyki w obszarze, w których te osoby mają własne braki. Sami nie mogą się przełamać, więc będą uderzać w tych, którzy się zdecydowali. Ja biegam, obserwuję różne biegowe konta, algorytm o tym wie, no i podrzuca mi w związku z tym takie treści. I właśnie to zjawisko z tym hejtem można często zaobserwować na kontach takich początkujących biegaczy. Wiesz, ktoś dopiero zaczyna i robi sobie na przykład na TikToku czy na Instagramie taki no, dzienniczek treningowy, tak? Po prostu dokumentuje tą swoją przygodę z bieganiem, dzieli się swoją drogą, nie wychodzi w ogóle tutaj z pozycji żadnego eksperta, po prostu pokazuje, tak, swoje początki. I żaden maratończyk czy jakiś doświadczony biegacz, a już na pewno nie profesjonalista, nie napisze takiej osobie pod jakimś filmikiem z treningiem, że prr, co tak wolno, albo prr, co, co tak krótko, bo on doskonale ma w pamięci początki, wie, jaka trudna jest systematyczność, zdaje sobie z tego sprawę, że wyniki to jest jakaś tam kwestia drugorzędna, zresztą, no umówmy się, nie wszyscy biegają po to, żeby mieć jakieś szalone wyniki, tak jak zawodowcy. Zresztą dla każdego coś innego będzie dobrym wynikiem. I komentarz w stylu co tak wolno, albo moja babcia szybciej biega, to wrzuci ktoś, kto zalega z zadem na kanapie i od pięciu lat nie założył nawet butów do biegania, albo w ogóle nigdy nie biegał. I tutaj moja wskazówka jest taka, żeby nie przejmować się krytyką od osób, od których nie przyjęlibyśmy rady i nie chcielibyśmy się uczyć. Bo wiesz, nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. I kolejna kwestia, której chciałabym się przyjrzeć, to jest właśnie obawa przed porażką. I ona też już na starcie może bardzo skutecznie sabotować twoje działania. No bo co jeśli się nie uda? Narobię się, zaangażuję, a nikt nie kupi. No a skoro się nie uda, to znaczy, że ze mnie jest ekspert jak z koziej pupy trąbka, a mój produkt jest do kitu. No to znowu reality check.
Po pierwsze, każdy sprzedawca ma na koncie odmowy. Każdy. I te odmowy w online są mniej dotkliwe, no bo zwykle kończą się tym, że ktoś zamyka stronę bez dokonania zakupu. My się nie mierzymy z odmową twarzą w twarz, tak jak to bywa w przypadku sprzedaży bezpośredniej. Wiemy też, że sprzedaż to umiejętność. To znaczy, ja to wiem i mam nadzieję, że ty też już to wiesz, bo tak, sprzedaż to jest umiejętność, a to oznacza, że trzeba ją trenować i ćwiczyć, zanim się ją opanuje. Czy po pierwszej wizycie na basenie oczekujemy, że wygramy zawody pływackie? No raczej nie. Ba, nawet gdy już jesteś na pewnym poziomie zaawansowania i startujesz w pierwszych zawodach, no to zwykle nie spodziewasz się wygranej podczas debiutu. Idąc dalej tym tokiem myślenia, każda sprzedaż, udana czy nie, jest częścią procesu nauki, elementem treningu. I jeśli efekty nas nie satysfakcjonują, oznacza to, że teraz po prostu jest czas na to, żeby się przyjrzeć, które elementy wymagają poprawy, no bo głupotą jest robienie wciąż tego samego w ten sam sposób i oczekiwanie innego rezultatu. To jest tylko jedna kampania, jedno niepowodzenie, jedno doświadczenie więcej do kolekcji, które może stać się wyzwalaczem sukcesu czekającego za rogiem. Bo jeśli sprzedaż się nie udała, to nie znaczy, że produkt jest beznadziejny. Tak mogliby powiedzieć jedynie ci klienci, którzy przez niego przeszli, a nie osoby, które nie zdecydowały się na wejście do środka. To nie oznacza też, że autor się do tego nie nadaje i najlepiej to niech zajmie się czymś innym, nie wiem, wypasem owiec w Bieszczadach. Nie, to oznacza tylko tyle, że gdzieś na trasie coś poszło nie tak i potrzebna jest korekta kursu. Jeśli mierzysz się z taką obawą przed porażką i to blokuje twoje działania, to postaraj się zabezpieczyć z dwóch stron. Po pierwsze, dołóż wszelkich starań, żeby odpowiednio przygotować sprzedaż. Po drugie, zastanów się, co tak naprawdę wydarzy się, jeśli sprzedaż okaże się klapą. Jaki jest najgorszy możliwy scenariusz? No i co możesz zrobić w jego obliczu? Paradoksalnie, dopuszczenie do siebie myśli o tym, że coś może pójść nie tak, może być uwalniające, gdy sobie uświadomisz, że nawet jeśli to nie jest koniec świata. No, najprawdopodobniej to, że twój e-book się nie sprzedał, nie sprawi, że wylądujesz pod mostem albo nie będziesz mieć co do garnka włożyć. No, przeanalizujesz swoje działania i kolejny raz wprowadzisz zmiany. I tyle. I znowu efekt reflektora. Pamiętaj, że właściwie nikt poza tobą nie siedzi na zapleczu, nie przejmuje się tym, czy komuś innemu sprzedaż poszła, czy nie i nie przekreśla go z tego powodu. Kolejną kwestią, której warto być świadomym, gdy myślimy sobie o nastawieniu, różnych blokadach mentalnych, to syndrom oszusta. To jest takie poczucie, że Ja nie zasługuję na sukces, a wszystkie moje osiągnięcia były kwestią przypadku albo innych zewnętrznych czynników, ale na pewno nie są efektem mojej pracy, kompetencji, doświadczenia czy talentów. To jest to osławione udało mi się, udało mi się, a nie zrobiłam, zdobyłam, zapracowałam, dałam radę. Po prostu udało mi się jakimś psim swędem czy fartem. Do tego dochodzi poczucie, że inni się mylą co do mnie, kiedy mnie chwalą albo nagradzają. Oni po prostu dali się nabrać. Syndrom oszusta charakteryzuje się tym, że boimy się, że zaraz nas ktoś zdemaskuje. Przyjdzie i odkryje nasze braki, wytknie błąd, pokaże światu, że tak naprawdę to jesteśmy niekompetentni i tylko udajemy, że wcale nie jesteśmy tacy fajni i profesjonalni. Co ciekawe, syndrom oszusta towarzyszy właściwie tylko osobom inteligentnym i kompetentnym. Ci, którzy naprawdę działają w jakiś taki nieetyczny sposób, coś kręcą, nie mają takich obaw. Warto mieć świadomość istnienia takiego zjawiska, bo ono dotyka bardzo wielu osób. Problem z syndromem oszusta jest taki, że jeżeli on jest mocno nasilony, to odbiera nam szansę. Podcina skrzydła, zanim choćby spróbujemy się wzbić, więc nie wchodzimy w nowe projekty, nie pokazujemy się szerzej, boimy się wypowiadać w eksperckich dyskusjach, bo co jak się wyda, że wcale nie jesteśmy tacy mądrzy. Syndrom oszusta chadza też pod rękę z perfekcjonizmem i sprawia, że to, nad czym pracujemy, nigdy nie jest wystarczająco dobre, żeby to wypuścić. Bo jeszcze to i jeszcze tamto, jeszcze tylko jeden kurs zrobię, albo kolejny dyplom ze studiów jeszcze tylko, a później to już mogę działać. Tylko to później nigdy nie nadchodzi, bo zawsze jest jeszcze ta jedna rzecz. I efekt jest taki, że zamiast działać, to się biczujemy, że nie jesteśmy doskonali. Jak z tym walczyć? No, znowu spróbujmy zderzenia z logiką. Kto mógłby przyjść, tak konkretnie, kto mógłby przyjść i skomentować negatywnie jakąś twoją treść? Co mógłby ci wytknąć? Serio, kto i po co? Tak z imienia i nazwiska. No właśnie, pewnie nikt nie przychodzi ci do głowy. A jeśli jednak przychodzi ci do głowy jakieś nazwisko, to jest na to super prosta rada. Zablokuj gagatka i problem z głowy. Nie na wszystkie czynniki kreujące sytuację biznesową mamy wpływ. Wiele spada na nas jak grom z jasnego nieba. Patrz, nowy Polski Ład, kolejny poprawiony ład, jeszcze nowszy Polski Ład i zmiana rządu, która zaraz wycofa wszystkie nowe łady. Kolejna fala pandemii, galopująca inflacja, wojna w Ukrainie. Naprawdę, na wiele sytuacji, które wpływają na nasze życie i na nasz biznes, nie mamy wpływu i po prostu musimy sobie z tym jakoś radzić. Dlatego tym bardziej warto zadbać o to, na co wpływ mamy, czyli na nasze nastawienie do tego, co nas spotyka. Jestem bardzo ciekawa, jakie Ty masz podejście do tego tematu. Daj znać w komentarzu albo odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej na Instagramie.
A tymczasem dziękuję Ci bardzo za ten wspólnie spędzony czas i do usłyszenia gdzieś w online.